Zdrowie. Pij. Ale siadaj i pij.
Tata.
Siadaj. Siadaj. Zdrowie. Zdrowie. Yeah, pij. Oh yeah. Chcesz palić? Dobra. Pal. O shit. Gdzie jest dym?
Tata.
Co? Zdrowie? Czekaj, nie pij. Na zdrowie. Ej! Zdrowie! No na zdrowie! Halo! Ty pijoku. Zdrowie! Oj.
Oj.
Co to jest?
Co to?
Co to jest?
Co to?
Co to jest?
Tata.
Co?
Bubu.
Bubu?
Oh no. Tata.
No co?
Tata.
Halo?
Halo.
<laughs> Gdzie jest co? A co ty robisz? Oh my God. What are you up to? Huh? Co szukasz? Co szukasz?
Yes. Yes. Hello. Hello.
No dzwoń. Do kogo dzwonisz? Powiedz halo. Nie ma. Nie ma mnie. Powiedz halo.
Halo. Tata.
No. Gdzie idziesz?